Siebie. Niech swoje premie, które ma po 100 tysięcy, po te wszystkie fontanny, stadiony, niech ona szuka oszczędności tam, a nie w naszych dzieciach. Rodzice, nie zgadzajcie się na to. Nie dajcie, żeby dzieci jadły chemię. Bardzo mi przykro z tego powodu, że jest tak nas trochę tu mało, ale myślę, że niedługo więcej rodziców się do nas dołączy.
Chciałem się podzielić tutaj z częścią ludzi tym, w jaki sposób potraktowała nas władza na Bemowie. W zeszłym tygodniu mieliśmy spotkanie z Radą Dzielnicy, na którą zaprosił on pracowników swojego Bemowskiego Ośrodka Kultury. Spotkaliśmy się z maskotką Bemowa, Bemisiem, 4 czy 5 klaunami, paniami z manikiurem, długimi paznokciami, ale zabrakło miejsca dla rodziców. Nie chciano nas słuchać, więc dlatego stoimy tutaj. Dlatego, bo nie zgadzamy się na to, żeby jakiekolwiek były oszczędności, bo szczerze powiedziawszy, ja nie widzę, żeby to były oszczędności. Przypatrując się kosztom, jakie będą ponoszone w związku z likwidacją stołówek, chodzi tutaj po prostu o to, żeby rodzice zapłacili więcej, a może ktoś znajomy, który akurat siedzi przy władzy, coś z tego jeszcze dla siebie miał. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy teraz do marszu. Zapraszamy na ulicę. Dosłownie za 2 minuty rozpoczniemy marsz w obronie edukacji. Pójdziemy nowym światem, marszem ruchu. Zamykajcie szkoły! Przegracie wybory! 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 Kadencja! Przerwana! Kadencja! Przerwana! Kadencja! Przerwana! Szkolnych stołówek! Łapy precz od szkolnych stołówek! Łapy precz od szkolnych stołówek! Łapy precz od szkolnych stołówek! Na płacę w wysokości 1200 zł. Nie zgadzamy się na to, by dzieci nie dostawały posiłków w szkolnych stołówkach. Nie zgadzamy się na to, by
Zostają stołówki! Zostają stołówki!
Polityka wasza! Szkoła nasza! Polityka wasza! Szkoła nasza! Polityka wasza! Szkoła nasza! Polityka wasza! Szkoła nasza!
Polityka wasza! Szkoła nasza! Szkoła nasza! Polityka wasza! Szkoła nasza!
Miasto to nie firma! Miasto to nie firma!
Miasto to nie firma!
Miasto to nie firma! Miasto to nie firma! Miasto to nie firma!